Włącz światło salon.
Okej, włączam urządzenie. Światło salon.
A przedtem powiedziałeś włączam. Przedtem powiedziałeś włączam.
Masz rację, wcześniej popełniłem błąd. Poprawna forma to włączać. Przepraszam za pomyłkę. Dlaczego tak się stało? Jako model językowy ciągle się uczę i doskonalę. Czasami mogę popełniać błędy, zwłaszcza w złożonych sytuacjach językowych. Dlaczego warto zwracać uwagę na takie błędy? Poprawna polszczyzna. Dzięki temu możemy lepiej komunikować się i uniknąć nieporozumień.
Dobra, dziękuję za wytłumaczenie. Teraz już mów ładnie: włączam światło. Włącz światło, a nie włączam światło.
Jasne. Zawsze chętnie pomogę.